Teraz nie pora szukać wymówek, fakt, że skończyło się.
Jesteśmy teraz na rynku. Trwa kolejna odsłona Rawickiego Jarmarku Historycznego. Wczoraj dancing z zespołem Makabunda i Pawłem Ślitałą.
Grywamy na różnych imprezach w różnych okolicznościach, od grania ulicznego po takie jak tu dziś klubowe. To się akurat y, fajnie komponuje. Publiczność przyszła w, w strojach y, z tamtego okresu. Jest jakaś tematyka i tak jak tutaj w Rawiczu związane z, z wybuchem drugiej wojny światowej, naprawdę to robiło ogromne wrażenie.
Dziś, jak widać, grupy rekonstrukcyjne, wystawcy z produktami regionalnymi, z wędlinami. W tym samym czasie w muzeum oglądać można bardzo ciekawą wystawę poświęconą siedemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Kolejną bardzo ciekawą rzeczą wartą obejrzenia są murale, które w tej chwili artyści tworzą na ulicy Kramarskiej w, wewnątrz kamienicy. O godzinie siedemnastej piętnaście rozpocznie się inscenizacja e, ukazująca pierwszy, drugi dzień wybuchu wojny światowej w Rawiczu, e, podczas którego między innymi odbijano z niemieckich rąk ratusz.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa. A więc wojna.
Pod samowarem siedzi Masza, a my gdzie miłość każe nasza. Siedzimy pod lasem, pod młynem, a czasem pod Pijemy, nie wiemy nic. Zachodzę w głowę, czasem w nogi. Skąd taka miłość do mej drogi? Choć ona zezuje, ja durny całuję usteczek jej brzegi i piegi lic. Katiusza, ja kocham cię! Katiusza, pokochaj mnie! Ja ci w miłości piętyletki stworzę czar. Jak komisar, jak komunar. Katiusza, ty nie bądź głaz! Katiusza, pocałuj raz! Gdy do mnie strzelasz okiem nocą czy we dnie, rozbrajasz mnie, rozbrajasz mnie!